Yy, Kolego, czy możesz jeszcze raz powtórzyć lokalizację, miejscowość i tak dalej, bo jestem w szoku, kurczę.
A ja chcę ci coś powiedzieć.
Wapnica, Wapnica koło Międzyzdrojów, dziesięć kilometrów w linii prostej od Świnoujścia. Yy, rozmawiamy teraz przez bramkę F R N.
No witam, witam. Z tej strony jeszcze raz. jeden sześć jeden Bravo Delta siedem dziewięć sześć, stacja Kobra, Twardogóra, C B Radio. Yy, to jest miejscowość Chełstów. Chełstów dwieście sześćdziesiąt ponad metrów nad poziomem morza. Miejscowość Chełstów, zapraszam również, tutaj jest przemiennik. Yy, przemiennik yy, na siedemdziesiątce, także zapraszam tutaj i mamy też echolinka, proszę sobie tam poszukać w internecie i zapraszamy do łączności tutaj. Dziękuję ślicznie jeszcze raz za łączność i do usłyszenia.
Dzięki, dzięki wzajemnie, wszystkiego dobrego.
A jeszcze takie zapytanie, czy jest tutaj jeszcze ktoś na częstotliwości? Czy jest jeszcze ktoś na częstotliwości, over?
Michał, popatrz.